Chciałem bardzo króciutko podsumować 40. miesiąc bieżącej kadencji samorządu. W ramach programów pomocowych świeża informacja, bo z ubiegłego tygodnia otrzymaliśmy 710 tysięcy dofinansowania z resortowego programu Maluch edycja 2014. Dzięki tutaj przychylności służb wojewody podkarpackiej, która pilotuje ten projekt resortowy. To już jest bodaj, z tego co pamiętam, czwarta transza. Ta kwota w dużej części pozwoli nam pokryć koszty funkcjonowania żłobka miejskiego zlokalizowanego przy ulicy Dekutowskiego. Najwięcej przez ostatni miesiąc w wyniku zmiany pory roku, aury na zewnątrz dotyczy inwestycji. Przebiega na razie bez przeszkód trzeci etap drugiego etapu przebudowy stadionu przy Alei Niepodległości. Złożyliśmy wniosek do Banku Gospodarstwa Krajowego o dofinansowanie budowy bloku mieszkalno-socjalnego zlokalizowanego przy ulicy Dąbrowskiej. Prowadzone są remonty dróg gminnych i powiatowych. Mam tu na myśli ulica Przechodnia, Dąbie, Młynarska, Wałowa, Zgodna, Kopanina, Krańcowa, Cicha, Nizinna, Kolejowa, Zaciszna, Ogrodowa, Słomki, Szklana, Parkowa, Łąkowa, Batalionów Chłopskich, Podwala, Polna, Sielecka, Piętaka, Białeckiej, Kolumby Białeckiej, Grobla, Długa, Sowia, Truskawkowa oraz Plac Ludowy. Również firma, która wygrała przetarg, prowadzi remont drogi wojewódzkiej 723, czyli ulicy Warszawskiej. No, wprowadzane są w ramach ruchu tak zwany ruch wahadłowy. Mamy nadzieję, że kierowcy podejdą z wyrozumiałością do modernizacji tej drogi. Nie chcemy jej na etapie do września bieżącego roku, kiedy będzie trwał remont na całym odcinku od osiedla Wielowieś do skrzyżowania przy popularnym Shellu. Nie chcemy jej zamykać, stąd też nieuniknionym wydaje się wprowadzenie ruchu wahadłowego. Planujemy również remont ulicy Sokolej. Rozstrzygnęliśmy przetarg, wygrała firma PRD Mielec. Termin realizacji tegoż zadania to połowa września roku bieżącego. Obecnie badamy oferty, a wpłynęło ich 10. Po uruchomieniu procedury przetargowej na budowę ogniw fotowoltaicznych na budynkach użyteczności publicznej. To jest temat, który <clears throat> realizujemy z dotacji z Regionalnego Programu Operacyjnego. Już kilkakrotnie chyba na konferencjach na ten temat mówiliśmy. No, procedury dość żmudne, bo część obiektów znalazło się w strefie konserwatora zabytków. Dodatkowo są tutaj wymogi przepisów środowiskowych. Trwa bez przeszkód przebudowa ulicy 11 listopada, ulicy Świętej Barbary do ronda Andrzeja Olgi Małkowskich. W ciągu ulicy Sienkiewicza opracowany został projekt budowlany budowy stacji tankowania pojazdów sprężonych gazem ziemnym CNG. To zadanie zostało zrealizowane i ono jest nierozerwalnie związane ze staraniem się przez samorząd Tarnobrzega o pozyskanie środków w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska na zakup nowoczesnych autobusów do komunikacji, do realizacji zadań związanych z komunikacją miejską. Pracujemy nad uzbrojeniem terenów inwestycyjnych po drugiej stronie Parku Przemysłowo-Technologicznego. Również wyłoniony został wykonawca, jest nim Zakład Działalności Gospodarczej KS Siarka, jeśli idzie o budowę parkingów przy ulicy Mickiewicza, a więc bezpośrednio za budynkiem Urzędu Miasta. W chwili obecnej ogłosiliśmy przetarg na likwidację osuwiska w osiedlu Miechocin przy ulicy również Mickiewicza. Termin składania ofert to 5 maja bieżącego roku. Bez przeszkód przebiega odbudowa boisk piłkarskich w osiedlu Sobów i w osiedlu Wielowieś. Pod koniec maja liczymy, że wykonawca, miejscowa firma zgłosi zakres robót do odbioru. Podobnież jak uczyniła to firma realizująca budowę bieżni lekkoatletycznej przy zespole szkół imienia księdza Staszica i w najbliższy czwartek będziemy odbierać wspomnianą inwestycję. Również za nami rozstrzygnięcia przetargowe dotyczące budowy dwóch miniboisk przy przedszkolu numer 4 przy ulicy Tracza i przy przedszkolu numer 12 przy ulicy Marii Dąbrowskiej. Podobnież jak kwestia związana z budową budynku magazynowo-garażowego przy ulicy Bema w ramach jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w osiedlu Sobów. Również 5 ofert wpłynęło w ramach budżetu obywatelskiego na budowę siłowni na osiedlu Siarkowiec i Serbinów. Mamy nadzieję, że oba zadania inwestycyjne zostaną zakończone do 30 maja bieżącego roku. Za nami również remont 4 kolejnych pomieszczeń na parterze Zamku Dzikowskiego. Myślę, że co do celowości inwestycji w ten obiekt nikt nie ma żadnych wątpliwości. Tu nie potrzeba żadnego wdowiego grosza na to, żeby władze miasta Mogły realizować jakiekolwiek zamiary inwestycyjne w zamku. Realizujemy konsekwentnie, odrestaurowując cały parter. Zresztą przykładem za kilkadziesiąt minut będzie otwarcie Regionalnego Centrum Natury 2000. Jest to pomysł o tyle nowatorski, że szukaliśmy środków związanych z konserwacją zabytku, aby skrzydło wschodnie mogło być udostępnione zwiedzającym. Nie było takowych, stąd też sięgnęliśmy w ramach komponentu bioróżnorodności Regionalnego Programu Operacyjnego. Stąd też, tak jak jedna z osób to określała, nie ma w tym momencie potrzeby zabiegania o żaden wdowi grosz. Po prostu władze samorządowe bardzo konsekwentnie w tej kadencji przeznaczają i środki pochodzące z budżetu miasta, jak też środki pochodzące z zewnątrz, czy z Regionalnego Programu Operacyjnego, czy też z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, a wszystko po to, aby nas jak najszybciej można było przybliżyć do finalnego zakończenia prac na Zamku Dzikowskim. Również mamy zamiary w tym roku termomodernizacji budynku Szkoły Podstawowej nr 3. Realizujemy dokumentację, a następnie przystąpimy do realizacji samej inwestycji. Mamy nadzieję, że jesienią bieżącego roku budynek popularnej Tarnobrzeskiej Trójki będzie docieplony, elewacja będzie kusiła i przyciągała wzrok zarówno uczniów, którzy korzystają z tej szkoły, jak też osób przechodzących. Będzie to kolejny obiekt po liceum ogólnokształcący po kompleksie szkolno-przedszkolnym, tak to określę, przy ulicy Marii Dąbrowskiej na osiedlu Serbinów, po przedszkolu numer 2. Będzie to czwarty obiekt oświatowy w tej kadencji, które zamierzamy stermomodernizować, a nie ukrywam, przy tej okazji liczymy na pewne oszczędności związane z eksploatacją tego obiektu w trakcie kolejnego sezonu grzewczego i oszczędności na fakturach związanych ze świadczeniem usług przez ECO Opole. Ze spraw bieżących dokonaliśmy wyboru operatora stanicy żeglarskiej. Byliście Państwo świadkami. Z tego co wiem, operator już coraz mocniej się usadawia w miejscu swojego zadania związanego z realizacją funkcji użytkowych stanicy żeglarskiej. Z tego co wiem, już 26 kwietnia pierwsi żeglarze będą przebywać w stanicy, nocować, stąd też Spore wyzwanie przed Jacht Klubem Kotwica. Zakończyliśmy wdrażanie nowoczesnego systemu zarządzania miastem. Mam tu na myśli o systemie informatycznym pod nazwą Ratusz. To zadanie było współfinansowane ze środków unijnych. Również zdecydowałem o przekazaniu 300 tysięcy złotych Wojewódzkiemu Szpitalowi w Tarnobrzegu na doposażenie placówki w niezbędny sprzęt. Oczywiście co to będzie, zdecyduje dyrektor Wojewódzkiego Szpitala. Również zakończyliśmy rozbudowę monitoringu. Na ten rok kwota prac, zakres prac opiewał na kwotę 275 tysięcy złotych i w ten sposób zamontowaliśmy za tą kwotę 12 kamer w 7 punktach na terenie naszego miasta. Oczywiście nie kończymy, docelowo pragniemy, aby w mieście pracowało 52 kamery, które by monitorowały od momentu wjazdu do miasta poprzez osoby, które przez nasze miasto przejeżdżają tranzytem, aby można było ich również za pomocą miejskiego monitoringu wizyjnie odprowadzić. Również postanowiliśmy przekazać 25 tysięcy złotych na rzecz warsztatów terapii zajęciowej zlokalizowanych przy Alei Niepodległości na zakup, dofinansowanie zakupów dwóch samochodów, które mam nadzieję posłużą przez wiele lat do przewożenia uczestników WTZ-ów. Z przedsięwzięć, imprez z ostatniego okresu to oczywiście pierwszy Tarnobrzeski Salon Kobiet. Myślę, impreza udana, biorąc pod uwagę frekwencję, ciesząca się sporym zainteresowaniem. Są też głosy, aby podobne przedsięwzięcia realizować w wydaniu wiosenno-jesiennym z zaproszeniem pań, kobiet, które mają wiele dokonań na niwie społecznej, biznesowej, politycznej czy charytatywnej, aby podobna impreza odbywała się w cyklach wiosenno-jesiennym. Za nami równie udane Śniadanie Wielkanocne, to już druga edycja, która odbyła się w Wielką Sobotę na placu Bartosza Głowackiego. No a przed nami oczywiście cały cykl wydarzeń związanych ze świętem 3 maja, z kwestią związaną z otwarciem, oficjalnym otwarciem stanicy żeglarskiej, z majówką żeglarską, bo po okresie promowania tenisa, koszykówki, piłki nożnej chcieliśmy przy okazji Święta Narodowego zachęcić mieszkańców naszego miasta i tych w sile doświadczenia i tych najmłodszych do uprawiania, ewentualnie skorzystania z tego, co mamy nad jeziorem Tarnobrzeskim, ale tak naprawdę główne wyzwanie organizacyjne w tym miesiącu, czy w kolejnym miesiącu przed nami, Dni Tarnobrzega. Tutaj najwięcej prac przygotowawczych i zadań między Wydziałem Edukacji, Kultury, Zdrowia i Sportu i Kancelarią Prezydenta Miasta. Za nami wybór loga tegorocznego Święta Miasta. No a myślę, że przed pracownikami Tarnobrzeskiego Magistratu wiele, wiele pracy, aby 30, 31 maja i 1 czerwca móc świętować na tarnobrzeskich Błoniach kolejne urodziny miasta. I szanowni Państwo, bardzo króciutko tyle, jeśli chodzi o podsumowanie. I w imieniu Pana Przewodniczącego Dariusza Kołka chciałem Państwa zaprosić na już 57. zwyczajną sesję Rady Miasta, która odbędzie się w najbliższy czwartek, 24 kwietnia o godzinie 13, tradycyjnie w sali kameralnej Tarnobrzeskiego Domu Kultury. I w porządku obrad, jeśli chodzi o sesję tematyczną, będzie ona związana z Jeziorem Tarnobrzeskim, tak sobie życzyli panowie radni, stan zagospodarowania, funkcjonowanie perspektywy rozwoju terenu wokół jeziora, przygotowanie do sezonu letniego. Stosowne dokumenty radni już otrzymali i otrzymają. Prezentacja również na sesji zostanie przedstawiona. Jeśli chodzi o projekty uchwał, więc pierwszy z projektów uchwał dotyczy przyznania medalu Sigillum Civis Virtuti i tutaj kapituła, na czele której stoi pan dyrektor Muzeum Historycznego Tadeusz Zych, wnioskuje do Rady Miasta o przyznanie medalu Pieczęć Cnoty Obywatelskiej ojcu Sławomirowi Słomie. W kolejnym punkt obrad panów radnych dotyczy przyznania tytułu honorowego obywatela miasta Tarnobrzega i tutaj kapituła przyznająca uwzględniła mój wniosek o to, aby w tym roku tytuł honorowego obywatela miasta przyznać panu Kazimierzowi Bogaczowi. Myślę, że tej postaci wywodzącej się z organizacji walczących o niepodległość nie trzeba bliżej Państwu przedstawiać. Kolejna uchwała dotyczy, to już jest kwestia porządkowa, ogłoszenia tekstu jednolitego uchwały w sprawie uchwalenia statutu Rady Miasta. Również kolejna uchwała to jest wewnętrzna sprawa Rady Miasta. Dotyczy odwołania ze składu Komisji Rewizyjnej Rady Miasta Tadeusza Gospodarczyka w związku z jego rezygnacją z prac w Komisji Rewizyjnej. Kolejna uchwała dotyczy zmian kosmetycznych w statucie Regionalnego Centrum Promocji Obszaru Natura 2000 Tarnobrzeska Dolina Wisły w Tarnobrzegu. To są kwestie porządkowe. Następnie, drodzy Państwo, mamy Uchwałę budżetową, uchwałę, w której to przeznaczamy kwotę, jeśli oczywiście radni taki wniosek podzielą, przeznaczamy kwotę 300 tysięcy w tym roku na uczestnictwo w nowym sezonie 2014-2015 przez koszykarzy Stabil Jeziora Tarnobrzeg w rozgrywkach Polskiej Ligi Koszykówki. W związku z tym, że sezon zaczepia, krótko mówiąc, o 2 lata budżetowe, niezbędna jest wzorem lat ubiegłych uchwała w sprawie zabezpieczenia w budżecie miasta na rok 2015 środków. Łącznie w tym roku na sezon 2014-2015 chcielibyśmy zabezpieczyć kwotę 700 tysięcy, 300 tysięcy w roku bieżącym, 400 tysięcy w roku kolejnym. <clears throat> Drodzy Państwo, kolejna uchwała dotyczy ponownie zmian w budżecie miasta i to są kwestie przesunięcia środków dotyczących doposażenia Regionalnego Centrum Promocji Obszaru Natura 2000. Mam tu na myśli kwoty 50 tysięcy związaną z otrzymaniem dotacji z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska Gospodarki Wodnej, dotyczącą przeznaczenia środków, części środków w ramach programu gospodarki odpadami, jak też środki przesunięcia środków, wprowadzenie promesy związanych z przedsięwzięciami inwestycyjnymi, modernizacją dróg, remontem dróg, wprowadzeniem promes, między innymi na modernizację ulicy Grzybowej. W ostatnim okresie otrzymaliśmy taką promesę, podobnież jak likwidacja osuwiska w osiedlu Miechocin. Również mamy wprowadzenie darowizn, zwiększenie dochodów poprzez wprowadzenie darowizn. Niektóre przedszkola potrafią zorganizować sobie przyjaciół, sponsorów, między innymi firma Pilkington Automotive wspiera jedno z przedszkoli i stosowne przesunięcia w budżecie są uczynione. Drodzy Państwo, jest również uchwała dotycząca ustalania trybu udzielenia rozliczenia dotacji dla publicznych, niepublicznych przedszkoli i innych form wychowania przedszkolnego, szkół i placówek oświatowych. Tutaj chyba nie ma żadnej zmiany, jest to uchwała porządkowa, jak też kwestia związana z ustaleniem opłat za świadczenia udzielone przez przedszkola prowadzone przez gminę.
Tarnobrzeg. I tu mamy wspomniana opłata za świadczenia udzielane przez przedszkola w czasie przekraczający wymiar wskazany w paragrafie 1, a więc to, co nas obowiązuje w wyniku ustawy, te 5 pierwsze godzin bezpłatnych opieki przedszkolnej. Za każdą kolejną w tarnobrzeskich przedszkolach pobierana będzie opłata w wysokości 1 złotego. Oprócz tego wysokość miesięcznej opłaty za świadczenia stanowi iloczyn stawki określonej w ustępie pierwszym oraz liczby godzin pobytów dziecka ponad wymiar określony z zastrzeżeniem paragrafu 4.5 i ten paragraf dotyczy, że gdy do przedszkola uczęszcza jednocześnie drugie dziecko z tej samej rodziny, opłata, o której mowa w ustępie pierwszym, stanowi 70% wartości. W przypadku, gdy do przedszkola uczęszcza jednocześnie z tej samej rodziny więcej niż dwoje dzieci, trzecie i kolejne dziecko zwalnia się z opłat. Mówię o tych opłatach złotówka za godzinę spędzoną w publicznym tarnobrzeskim przedszkolu. I drodzy Państwo, w sprawach bieżących będzie sprawozdanie z realizacji programu współpracy z organizacjami pozarządowymi w roku 2013, jak również ocena aktualności studium uwarunkowań kierunków zagospodarowania przestrzennego miasta Tarnobrzega oraz miejscowych planów zagospodarowania. Stosowne opracowanie pani urbanista przedstawi radnym. Również to jest jakby kwestia związana z zapowiedzią w sprawach bieżących. Chcielibyśmy przekonać radnych do przyjęcia uchwały. Chcieliśmy ruszyć z drugą edycją budżetu obywatelskiego i stosowny projekt uchwały dotyczący zasady i trybu przeprowadzenia budżetu obywatelskiego na rok 2015 chcemy przedstawić radnym. Założenie jest podobne jak w roku ubiegłym. Chcemy przeznaczyć w ramach budżetu obywatelskiego kwotę 1 000 000 złotych. Zasada będzie podobnież jak w roku ubiegłym następująca. Po podjęciu uchwały i opublikowaniu jej w dzienniku Województwa Podkarpackiego będzie okres, w którym podmioty i osoby będą mogły zgłaszać swoje propozycje projektów. Dokładnie zgłaszanie przewidujemy od 1 czerwca do 22 czerwca. Będzie to czas zgłaszania projektów. Od 23 czerwca do 29 czerwca nastąpi tak zwana weryfikacja zgłoszonych projektów przez inspektorów nadzoru pracujących w Wydziale Architektury, Budownictwa, Inwestycji. 30 czerwca planujemy Ogłoszenie listy projektów i od 1 lipca do 31 lipca 2014 roku proponujemy głosowanie w Urzędzie Miasta Tarnobrzega. Oprócz dni, tak zwanych dni roboczych od poniedziałku do piątku, będziemy również przygotowywać dyżury sobotnie, niedzielne, tak żeby ta dostępność głosowania była jak największa. Od 1 sierpnia do 8 sierpnia członkowie komisji dokonają przeliczenia głosów i ostatecznego ogłoszenia wyników. Natomiast te projekty, które zostaną rekomendowane do dofinansowania, znajdą się w miesiącu wrześniu, kiedy przystąpimy z panią skarbnik do opracowania budżetu na rok 2015. Zostaną te projekty uwzględnione.